Nawet Ania wielokrotnie zwracała mi na to uwagę, że na żywo wyglądałam o wiele lepiej niż w kamerze. Natomiast, żeby było ciekawiej, ja tego dnia nagrywałam też drugi odcinek i ja do niego tylko zmieniłam bluzkę.
Zanim ja zaczęłam w ogóle korzystać z tej kolorystyki, analizy kolorystycznej, to też popełniałam błędy, bo na przykład używałam takiego makijażu, który mi podbijał doły pod oczami, a dzisiaj już wiem, jak to zrobić naturalnie, żeby właśnie tego efektu takiego nie mieć.
Możecie wyglądać starzej niż naturalnie, bo na przykład jakieś zmarszczki wam się wybiją, których normalnie nie widać, a kamera je pokaże.
Sobie zrobimy super analizę kolorystyczną, fajny makijaż do tego dobierzemy, a światłem możemy po prostu wszystko zepsuć.
Cześć, witajcie na kanale Marki w Kadrze. Czy zastanawialiście się, dlaczego niektóre osoby wyglądają w kamerze tak bardzo świeżo, energetycznie, a inne wręcz przeciwnie, wyglądają na smutne, na chore, na zmęczone? Czasami odpowiedzią jest tutaj po prostu zły dobór koloru, który mamy na sobie, bo ten kolor potrafi bardzo dużo w kamerze zmienić. I dzisiaj właśnie chciałyśmy Wam opowiedzieć, jakie my stosujemy metody, współpracując z naszymi klientami, żeby właśnie oni dobrze wyglądali w kamerze i jak im podpowiadamy, jak powinni się ubierać, żeby w tej kamerze dobrze wyglądać.
U nas taką podstawową metodą, z której my korzystamy, ale to nie tylko dla naszych klientów, tylko też tak naprawdę dla siebie na co dzień, to jest tak zwana analiza kolorystyczna, która w tej podstawowej wersji składa się z 4 kolorów, natomiast my mamy już taką bardziej rozbudowaną analizę, która się składa aż z 12 kolorów, aż nie mogę tego utrzymać, tych plansz.
Chodzi o typy kolorystyczne.
Tak, to są typy kolorystyczne, które są dobierane na podstawie tak naprawdę pór roku, czyli wiosny, lata, jesieni i zimy. I taka kolorystyka, którą my właśnie możemy na podstawie tej analizy sobie dobrać, to jest kolorystyka, którą dobieramy do naszego naturalnego koloru skóry, koloru oczu, koloru włosów. I dzięki temu, kiedy sobie tak już właśnie w odpowiedni sposób dobierzemy te kolory, jesteśmy w stanie na przykład zaoszczędzić dużo czasu na makijażu, ponieważ tutaj jesteśmy w stanie tak ładnie zagrać tym kolorem naszego ubrania, że nie musimy aż tak dużo wkładać siły, w czasu, energii w to, żeby dobrze wyglądać, na przykład wychodząc na spotkanie służbowe.
Generalnie analiza kolorystyczna przydaje się również w takim codziennym życiu. My same też staramy się ubierać zgodnie z kolorami pod nasz typ kolorystyczny i widzimy, jak to bardzo ułatwia życie i my same też się wtedy po prostu lepiej czujemy, a to może być dosyć ważne. Natomiast z kamerą jeszcze jest o tyle to ważniejsze, że kamera bardziej niż ludzkie oko wychwytuje różnice w odcieniach kolorów. I ja muszę się przyznać, że ja sama tutaj na kanale miałam taką wpadkę kolorystyczną. Pewnie się zorientowaliście, że jednym z naszych kolorów kanału jest kolor czerwony. I ja w każdym filmie mam na sobie kolor czerwony. To nie jest przypadek, to jest tak zwana kotwica w marketingu. Natomiast faktycznie Pewnego dnia ubrałam bluzkę w kolorze czerwonym, natomiast to nie był kolor, który był zgodny z moją naturalną kolorystyką. Był czerwony, ale nie był w odcieniu chłodnym, a ja jestem chłodnym typem kolorystycznym. I o ile na żywo tego nie było tak bardzo widać, to kamera to bardzo mocno pokazała. I nawet Ania wielokrotnie zwracała mi na to uwagę, że na żywo wyglądałam o wiele lepiej niż w kamerze. Natomiast, żeby było ciekawiej, ja tego dnia nagrywałam też drugi odcinek i ja do niego tylko zmieniłam bluzkę. Nie zdążyłam się w tym czasie wyspać, nie pomalowałam się jeszcze raz, wręcz byłam bardziej zmęczona niż na pierwszym nagraniu, a wyglądałam dużo lepiej.
Tak świeżo.
Ten odcinek jest ten, w którym popełniłam swoją wpadkę, jest na naszym kanale. Jestem ciekawa, czy go znajdziecie.
A wyróżnia się, także myślę, że to nie będzie wcale takie trudne, bo rzeczywiście Ewelina jakby zupełnie inny odcień tej swojej kolorystyki dobrała. Mimo tego, że to był właśnie czerwony, w którym jej jest zazwyczaj dobrze, to tutaj była duża różnica. Znaczy wyglądałaś dobrze, <laughs> żeby nie było. Ale było widać po prostu tą różnicę, tak? Że mogłoby być lepiej.
Także nawet my zaliczamy takie wpadki, więc jeżeli sami się dopiero tego uczycie, to się nie przejmujcie. No, my też zalecamy, żeby robić takie nagranie próbne, bo wtedy będziecie widzieli, bo to, co my widzimy na żywo w kamerze, może wyglądać zupełnie inaczej. Jakby dużo rzeczy na to wpływa, nie będziemy tego tutaj już teraz tłumaczyć, natomiast zapamiętajcie, że warto zrobić to nagranie próbne właśnie po to, żeby sprawdzić, jak w tych kolorach wyglądacie. No my wtedy nie miałyśmy możliwości nagrania tych filmów jeszcze raz, więc ja musiałam zostać w tym samym kolorze, no niestety tak wyszło.
Ja muszę też powiedzieć, że tak naprawdę zanim ja zaczęłam w ogóle korzystać z tej kolorystyki, analizy kolorystycznej, to też popełniałam błędy, bo na przykład używałam takiego makijażu, który mi podbijał doły pod oczami, a dzisiaj już wiem, jak to zrobić naturalnie, żeby właśnie tego efektu takiego nie mieć, tak? Albo właśnie jakich unikać kolorów w swojej szafie. Więc to jest bardzo fajne. Natomiast to, co jeszcze jest moim zdaniem ważne przy markach osobistych, to warto jest mieć taki swój wyróżnik, tak, żeby ktoś daną na przykład kolorystykę z nami kojarzył, tak, że widzimy na kanale na przykład kolor żółty i zielony i wiemy, że to jest taka i taka osoba. I właśnie kiedy dobieramy sobie tą kolorystykę do naszego koloru, do tego naszego personal brandingu, to warto właśnie się skupić na tych odcieniach, które po prostu z nami dobrze rezonują.
To może jeszcze powiem, co się stanie, jeżeli źle dobierzecie te kolory i jak to będzie wyglądało w kamerze, co się może zadziać. Więc tak, na przykład będziecie mieć szarą skórę albo właśnie jakieś niedoskonałości będą bardziej widoczne. Możecie wyglądać starzej niż naturalnie, bo na przykład jakieś zmarszczki wam się wybiją, których normalnie nie widać, a kamera je pokaże. Możecie wyglądać na chorych, na zmęczonych, możecie mieć szarą skórę.
I ważne jest właśnie, żeby zwracać uwagę i dobierać te kolory, które takiego efektu u Was nie będą powodować, bo wtedy wyglądacie bardziej profesjonalnie i ludzie też skupiają się bardziej na tym, co Wy mówicie, a nie na przykład na tym, że Wam się dziwnie światło na włosach odbija. Więc pod tym względem to jest dosyć istotne, jak prowadzicie swoją markę osobistą.
Mhm. A w ogóle jeszcze powinnyśmy chyba wyjść od tego, że warto najpierw zdiagnozować to, czy my jesteśmy ciepłym czy zimnym kolorem, prawda?
O, tak, od tego się zaczyna.
Tak, czyli ciepły kolor to jest wtedy, kiedy dobrze wyglądamy w kolorze złotym, natomiast zimny kolor wtedy, kiedy dobrze wyglądamy w kolorze srebrnym.
To tak bardzo upraszczając, bo jest oczywiście więcej metod, żeby to sprawdzić, ale jeżeli same chcecie w domu na szybko sprawdzić, jakim jesteście typem, to najlepiej to zrobić na tych dwóch kolorach.
Mhm. Mhm, dokładnie tak.
Ja może jeszcze podpowiem, jakich kolorów, już nawet jak znacie tą swoją analizę kolorystyczną, wiecie, w czym dobrze wyglądacie, to są takie kolory, których do kamery nie zakładamy. I to na pewno to będą różnego rodzaju kolory neonowe i jaskrawe, bo one mogą powodować u widza zmęczenie. Po prostu wzrok się męczy, jak się patrzy na taki obraz. I mogą też powodować efekt tak zwanej mory, czyli takie migotanie ekranu. Coś takiego może też wystąpić przy bardzo drobnych deseniach. My generalnie zalecamy, żeby jednak się w jednolite kolory ubierać, ale jeżeli chcecie mieć jednak jakiś wzór, no to niech on będzie taki dosyć wyraźny i duży, bo te małe typu jakieś kratki malutkie, paski, może jakieś kwiatki, one też ten efekt mory mogą powodować, czyli to takie migotanie ekranu i po prostu źle się patrzy na taką osobę. Dosyć kontrowersyjny jest też kolor biały i czarny. Biały dlatego, że może przepalić obraz, natomiast czarny pochłania światło i mogą takie dziury powstawać w obrazie, więc z tego powodu no to nie są zalecane kolory, natomiast dzisiaj też już jest taka technika, że można to dobrze ograć.
I też warto patrzeć na to, jakie światło mamy, tak? W pomieszczeniu, w którym na przykład nagrywamy.
No, dokładnie.
Tutaj jak się nagrywa właśnie na przykład coś na kanał, to warto zadbać, żeby to było miękkie światło, tak? Które nie będzie sprawiało, że my będziemy mieli jakieś cienie na przykład na twarzy, tylko ono będzie tak równomiernie nam się rozkładać na naszej buzi.
Bo jak na przykład użyjecie światła zimnego, to zimne światło ma to do siebie, że wybija chłodne barwy, czyli na przykład możecie blado wyglądać, możecie mieć cienie pod oczami.
Mhm.
Z kolei jak użyjecie ciepłego światła, to ciepłe światło zmienia kolory i na przykład kolor biały może się zrobić żółty, kolor niebieski będzie miał taki zielonkawy odcień, więc znów będziecie wyglądać zupełnie inaczej niż naturalnie, dlatego to jest dosyć ważne, jakim światłem gramy.
Tak, i to jest właśnie też takie ważne dla makijażu, tak, bo sobie zrobimy super analizę kolorystyczną, fajny makijaż z tego dobierzemy, a światłem możemy po prostu wszystko zepsuć.
Tak, dlatego my też to miękkie światło polecamy, bo wtedy nie ma takiego ostrego cienia na twarzy, więc nie ma Nie są tak uwidocznione jakieś zmarszczki, jakieś niedoskonałości na skóry, o wiele lepiej się wygląda. Zresztą same to sprawdzamy, jak wyglądamy z światłem i bez światła i zdecydowanie miękkie światło to jest to, czego my potrzebujemy.
No dobrze, to może jeszcze tylko przybliżymy to, jak w ogóle można zrobić taką analizę kolorystyczną. My na przykład swoim klientkom właśnie zawsze taką analizę robimy. Natomiast dzisiaj to można ją nawet zrobić przez internet, bo faktycznie są takie aplikacje, które dają taką możliwość.
Nawet nie, ja bym z aplikacji nie korzystała, ale są ekspertki, które taką analizę przeprowadzają przez internet. I jest to jakimś rozwiązaniem w momencie, jak w waszym mieście nie ma kogoś, kto analizę kolorystyczną przeprowadza, ale raczej zalecamy, żeby to zrobić stacjonarnie.
Właśnie to chciałam powiedzieć, że te aplikacje często też zmieniają tak naprawdę ten nasz wygląd i nie do końca widać, jaki mamy kolor skóry, czy właśnie na przykład nawet kolor oka. Dlatego ja na przykład nie jestem zwolenniczką tego, żeby w ten sposób tak to robić i faktycznie wyszukać osobę, która się tym zajmuje. Tylko to, co jest ważne, to przy takiej analizie kolorystycznej powinniśmy przede wszystkim być bez makijażu i mieć spięte włosy, tak żeby one w żaden sposób nam tutaj niczego nie zasłaniały. A jeżeli jesteśmy na przykład, mamy włosy farbowane, to o tym zawsze warto wspomnieć osobie, która taką analizę nam przeprowadza.
O wszystkich zmianach kolorów, jakie przeprowadziliśmy, czyli nie wiem, brwi, jeżeli są farbowane, warto o tym mówić, włosy, jeżeli na przykład sobie wytatuowałyśmy piegi, o tym też trzeba powiedzieć, bo na takie rzeczy się zwraca uwagę. Może jakiś permanentny makijaż, o tym wszystkim musicie powiedzieć, bo inaczej ta analiza może być zachwiana. W tym odcinku myślę, że już podzieliłyśmy się taką ogólną wiedzą na temat doboru kolorów. Jeżeli kolory w marce osobistej Was interesują, to jeszcze warto sięgnąć po dwie takie teorie, natomiast to już nie na ten odcinek, bo to są dosyć szerokie tematy, ale sprawdźcie sobie, co to jest teoria koła barw albo koła koloru, bo to jest różnie tłumaczone. I to jest taka teoria, która podpowie Wam, w jaki sposób łączyć ze sobą kolory. Natomiast druga dosyć istotna to jest po prostu psychologia kolorów, czyli w jaki sposób zakładając dany kolor my oddziałujemy na ludzi i też jakie budzimy wtedy emocje, jak nas ludzie postrzegają. To jest też dosyć ważne w marce osobistej, więc polecamy.
A ja tylko ze swojej strony powiem, że dzięki temu, że taką analizę kolorystyczną sobie zrobiłam, to mi to bardzo zaoszczędza czas, kiedy robię zakupy i jest mi łatwo dobierać sobie to, nawet po prostu jakieś bluzki, które kupuję, to od razu wiem, co jest dla mnie, co nie jest dla mnie, więc nie muszę się nad tym zastanawiać. I to jak najbardziej Wam polecam. I myślę, że warto po prostu taką analizę sobie zrobić. A w komentarzach chciałybyśmy, żebyście się podzielili z tym, czy robicie sobie takie analizy, czy uważacie, że to ma sens, czy nie ma sensu.
To może jeszcze zdradzimy taką ciekawostkę, bo zastanawiałyśmy się, czy o tym powiedzieć, ale powiemy.
Ja, znając swój typ kolorystyczny, ja jestem chłodną zimą, poprosiłam ChatGPT, żeby wybrał dla mnie kolor szminki. I dzisiaj mam jedną z tych szminek, którą wybrał dla mnie ChatGPT. Jestem ciekawa waszej opinii. Powiem tylko, że to jest kolor fuksja. Dobrał mi jeszcze kolor czerwony, natomiast nie dotarł do mnie, więc nie mogłam go przetestować. Nie będziemy może zdradzać marek, bo nie chcemy reklamować, ale jesteśmy ciekawe właśnie waszej opinii, czy czat spełnił to swoje zadanie, czy lepiej samemu dobierać te kolory.
Dziękujemy dzisiaj za dzisiejszy odcinek i zachęcamy do zostawiania subów.
Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!
Cześć!